Dzień dobry, dzień dobry. Cześć wszystkim. Zaczynamy piątkowe inspiracje. Poczekam tylko chwilkę, aż połączy się kilka osób, z którymi będę może mógł porozmawiać, pokonwersować. Jest Patrycja, jest Tilde, Tilde, hi Tilde, hi Patrycja. Witam, witam. O, Food Medica also that Johnny. <laughs> Dobra. Kochani, jest już trochę osób, 6, widzę już 6. Dzień dobry, witam, cześć. Słuchajcie, napiszcie, skąd do mnie piszecie, bo wiele osób gdzieś tam kojarzę, ale zawsze wolę sobie przypomnieć, jakie to są miasta, może nawet w przyszłości gdzieś was odwiedzę. Mam nadzieję w niedalekiej przyszłości, no bo w końcu już niedługo będziemy się poruszać i robić warsztaty. Już planuję na sierpień pierwsze warsztaty normalnie na sali w innym mieście. Nie będę na razie zdradzał gdzie, to tajemnica, ale jak będziecie obserwować mój fanpage, to na pewno wszystkiego się dowiecie. Również na moim Instagramie. Witam, witam, witam wszystkich. Słuchajcie, wchodzą, fajnie, super, cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo. Cześć Kasia, cześć, cześć. Dzisiaj ciekawy temat, słuchajcie, ciekawy temat, bo będziemy sobie mówić o tym, dlaczego boję się dotykać na zajęciach tanecznych, dlaczego nie krzyczę na zajęciach tanecznych, a dla instruktorów może powiemy, czy powiemy generalnie, podpowiem, co zrobić, żeby może taki klient sobie pokrzyczał, albo żeby się może dotknął za jakiś czas. Być może powstaną jeszcze jakieś moje indywidualne warsztaty właśnie w tym kierunku. Już pierwsze jakieś poczynania już są robione, także kto wie, kto wie. Hello, hello, hello Canada! <laughs> How are you? Ania przeszła też. Cześć Aniu, cześć. Na dwie Anie już do mnie widzę piszą. Cześć, cześć, cześć. Okej, słuchajcie. Chciałbym, żebyście wzięli taki czynny udział w tej rozmowie dzisiaj ze mną, bo chciałbym poznać waszą również opinię na temat tego, jak widzicie tą sytuację właśnie się z dotykaniem, czy też z krzyczeniem, jak to kiedyś było ua ua, bo hej hej ho. Także takie rzeczy. Bo ja ogólnie, znacie mnie, ja na swoich zajęciach śpiewam, choć nie umiem. Krzyczę, drę się jak mój ptak, ten Rio, jak papuga. Generalnie jestem wszędzie i zawsze jest mi głośno. Uwielbiam to robić. Dlaczego? Bo daje mi to taką swobodę, radość, bym powiedział nawet, wiecie, takie wyładowanie moje energetyczne. Ja się po prostu wyżywam i jakby staram się wyrzucić swoje emocje, negatywne emocje nie, ale te takie powiedzmy skumulowane gdzieś tam, takie malutkie, które gdzieś tam mnie zdenerwowały z rana, a może wieczorem, a może wcześniej i staram się sobie pokrzyczeć, a co tam, nie? Przecież nie będę krzyczał w domu na kasie, tylko sobie pokrzyczę generalnie <laughs> gdzieś tutaj na zajęciach. No i teraz słuchajcie, co mogę wam powiedzieć Jeżeli chodzi o krzyczenie, skupmy się, bo to jest taka troszeczkę prosta rzecz. Generalnie jestem za tym, żebyś ty jako klient, jako kursant, który chodzi na zajęcia, czuł się swobodnie. Ja nigdy nie wymagam od swoich klientów. Ja swoją osobą próbuję cię zarazić do tego, żebyś sobie krzyknęła, pośpiewała, czy robiła jakiś tam inny gest, który był jeszcze kiedyś w modzie, bo pamiętam już od zumby generalnie, pamiętam już krzyczymy. Więc tutaj ja staram się jakby swoją ekspresją, tak, swoim jakimś zachowaniem, tak, krzyczeniem i tak dalej, może nie, właśnie nie zmusić, a doprowadzić do tego, żeby klient chciał krzyknąć, żeby kursantka chciała krzyknąć, kursant chciał krzyknąć. U chłopaków to zawsze jest łatwiej, oni zawsze lubią krzyknąć, to jest normalne. Natomiast jeżeli mówimy o dziewczynach, kobietach, no to tutaj sprawa jest trochę trudniejsza. No i jak sobie poradzić? Generalnie dajcie sobie czas. Te zajęcia, wiadomo, jeżeli przychodzimy pierwszy raz na takie zajęcia, to ogólnie nie wiemy, co się dzieje. Do tego jeszcze przed nami stoi rząd 2 albo 3, w zależności od jak mamy wielką grupę. To tak zwane są levele, bym powiedział, rzędów. Czyli chodzę już miesiąc, 3, 4, a może nawet parę lat. I tutaj generalnie jest tak, że widzimy te osoby. Pierwszy raz stoję, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co w ogóle mam tańczyć, nigdy nie byłem na takich zajęciach, a jeszcze do tego dookoła krzyczy mi stado bab. <laughs> Także ktoś może dostać szoku, ale takiego bym powiedział pozytywnego. No bo jeżeli przychodzę i wiem, że to są zajęcia taneczne, wiem, że salsation polega na tym, że będzie tam klimat latynoamerykański, czyli będzie coś, nie mówmy już, błagam, tylko, że to będzie salsa, do tego nie wytrzymam. Salsation ogólnie zajmiemy się jeszcze na jakimś innym live'ie. No to generalnie, tak, można dostać szał po prostu, o co tu chodzi. Można się zamknąć w sobie i powiedzieć, ja pierdzielę, co ja tutaj robię. Ale znowu z drugiej strony, jeżeli ktoś jest mega taki, wiecie, pozytywny, otwarty od razu, no to powie, trafiłem tam, gdzie chciałem, tak? Czyli będę za chwilę krzyczał, będę za chwilę tańczył. Ale właśnie dajmy czas. Dajmy czas szczególnie tym osobom, które potrzebują go więcej, tak? Dla osób, które są bardziej takie, powiedzmy, introwertyczne, tak? Czyli zachowują się bardziej skrycie. One na tych zajęciach no nie będą się czuły w miarę od razu dobrze, bo ono już gdzie ja krzyknę, tak? Ekstrawertyk to od razu będzie krzyczał, będzie się dotykał i w ogóle machał do wszystkich, nie? Natomiast ten introwertyk musi mieć czas. Ale nie skupmy się na tych charakterach, po prostu zrozummy jedną rzecz, że nawet jeżeli idziesz po raz pierwszy na zajęcia salsation, to daj sobie czas. I na kroki, i na muzykę, i na krzyczenie, i na dotykanie się. Ale to zaraz jeszcze powiem.
Postaraj się po prostu wczuć w klimat, poczuć tych ludzi, którzy są, którzy stoją koło ciebie, czy przed tobą, czy za tobą, też tego instruktora, który prowadzi ci zajęcia, bo jestem pewien, że on będzie chciał, będzie próbował, będzie cię namawiał swoją taką, powiedzmy, tą ekspresją do tego, żebyś po prostu krzyczała czy krzyczał. Czy to jest fajne? Z mojego punktu widzenia super. Czy musicie krzyczeć na zajęciach? No, fajnie by było, ale czy to jest musowe? No nie, pewnie, że nie. To mi daje, czy dodaje mi trochę bardziej takiego powera, jakbym to nazwał, takiej energii, wiecie, jak jest na zajęciach. Bo jeżeli przez całe zajęcia by było cicho na moich zajęciach, ogólnie u mnie, no to bym powiedział trochę taka stypa. No ale jeżeli ktoś lubi, woli, no to czemu nie? Ja tego nie zabraniam, tak? Natomiast jeżeli czujesz wewnętrznie, że musisz się wydrzeć, albo musisz krzyknąć, albo nawet pośpiewać, kurde, rób to po prostu, bo to jest dobre z mojego punktu widzenia oczywiście. Ktoś może się ze mną nie zgodzić, ale jakby przyszedł do mnie na zajęcia, no to może bym go przekonał. <laughs> Także tutaj w tę stronę pójdźmy. Dajmy czas klientowi, dajmy czas też sobie samemu jako instruktorowi, dajmy czas też osobom, które powiedzmy gdzieś nawet już troszeczkę dłużej chodzą i nie zmuszajmy nikogo do tego, ok? Dajmy im czas. Ja zawsze delikatnie staram się to robić, nawet jak zmuszam, to tak delikatnie, naprawdę. Czekajcie, przeczytam jeden z komentarzy, który napisała Kama, bo tak lecę, lecę, lecę i nie widzę, co dokładnie piszecie. Jak dużo krzyczymy na zajęciach, to można się bardziej, lepiej zmęczyć. Tak, ja myślę, że też, <laughs> ale to wynika z tego, że będziecie bardziej, powiedzmy, tacy interaktywni. Tak? Czyli skupiacie się na tym, żeby nie dość, że tańczyć, nie dość, że brać udział czynny właśnie w takim napędzaniu, bym powiedział, bo te osoby, które krzyczą, to są też takie motory napędowe tych zajęć, ja bym to tak określił. I one pomagają zrobić atmosferę, zrobić tę taką energię na zajęciach. I nawet możecie zauważyć, że jak ktoś był kiedyś na maratonach lub na takich dwugodzinnych masterclassach, że <clears throat> wystarczy pierwsze dwie, trzy osoby, które zaczną krzyczeć, za chwilę pół sali zaczyna się drzeć. I to jest coś przyjemnego, coś pięknego. A propos masterclassu, na koniec jeszcze Wam powiem. I słuchajcie, i wtedy jest energia, jest ten taki żywioł, jest mnóstwo po prostu endorfin się wytwarza w Waszych organizmach i jeszcze lepiej zaczyna Wam się prowadzić zajęcia. No nie wierzę, nie wierzę, że znajdę instruktora, który nie chce, żeby jego grupa krzyczała, chociaż w połowie, żeby dawała mu tą energię, żeby chcieć po prostu dostać taki zapalnik, taki, wiecie, taki za chwilę granat, który wybuchnie i wszyscy krzyczą i w ogóle. Uwielbiam to. Także ja ze swojej strony jak najbardziej tak.
Kasia mi napisała, że no, ale wiesz, że niektórzy nigdy nie będą krzyczeć. Ja nie będę. Pewnie, że tak. Nie musisz, Kasiu. Nie musisz. Jeżeli lubisz słuchać tych, co się drą, czyli mnie, co śpiewają, czyli mnie, nie krzycz. Nie krzycz, ale wewnętrznie wiem, że się cieszysz, że to ci się podoba i dlatego też na te zajęcia mniej więcej chodzisz. Nie tylko ze względu na to, ale jak słyszysz tych ludzi, którzy są tacy, wiesz, super energetyczni i jeszcze do tego się wydzierają, na pewno to daje nam jeszcze więcej energii do tego, chęci takich, żeby po prostu być na tych zajęciach. Jestem przekonany. No i najtrudniejsza rzecz, słuchajcie, najtrudniejsza rzecz, która jest, to ta druga rzecz na zajęciach, to jest te dotykanie się. Ja osobiście, jako tancerz, uczyłem się tego. To nie jest coś, co przychodzi tak o. A wiele osób gdzieś zaczyna, wiecie, jak to były, powiedzmy, ramy czasowe, jak mamy, czyli lata 90., 2000, 2010 i teraz mamy 2020. Łatwo można za chwilę policzyć, ile będę miał lat. Mniejsza o to. Generalnie to były takie przedziały, gdzie mówili tak, tancerze, geje, później tańce, dotykaliśmy się, peace and love. Generalnie teraz 2020, no to jesteśmy normalnie w naturalnym takim świecie tańca, który jak ktoś się dotknie, no to wiadomo, że to jest coś normalnego. A że w SALSATION jest dużo liryki, takiej ekspresji lirycznej, czyli staramy się pokazać poprzez taniec, co mówi dana piosenka, co mówi dana choreografia, czyli tak zwany body movement, przez ten ruch staramy się pokazać i co robimy. Więc normalne jest, że czy to instruktor Wam będzie pokazywał, czy to nawet już będziecie Wy jako kursanci po prostu starać się przekazać emocje i ten ruch poprzez taniec, no to będziecie musieli się dotknąć. Uwielbiam jeden taki ruch, który zawsze, zawsze moi kursanci robią, czyli tak zwany ruch dotyku fali. Czyli idę od góry, staram się dotknąć, idę w dół. No i co wtedy się dzieje? Wszyscy robią ręce i dotykają powietrze. Normalna rzecz. Słuchajcie. Potrzeba czasu. Potrzeba czasu, potrzeba treningu. Ja zawsze mam taki jeden, jedyny, powiedzmy taki schemat, czy podpowiedź dla wszystkich, którzy chodzą. To zawsze mówię tak, słuchajcie, jeżeli jesteście w domu i się myjecie, no to się normalnie dotykacie, nie? I to jest to samo, słuchajcie, jeżeli jesteście w grupie ludzi, którzy są też tak samo zwariowani na punkcie SALSATION, powiedzmy, i innych zajęć tanecznych, powiedzmy, gdziekolwiek będziecie, to nie macie się czego wstydzić. Nikt was tam nie ocenia, nikt was tam nie będzie, do niczego nie zmusza, nie będzie krytykował. Po prostu daj sobie czas, poczuj to i postaraj się dotknąć. To nie jest nic złego. Dotykanie swojego ciała poprzez różne Kroki, elementy. To się nabywa z czasem poprzez trening. Także tutaj dajcie czas sobie, również instruktorzy, bo uważam, że instruktorzy powinni takie coś robić, powinni starać się właśnie poprzez ten dotyk pokazać emocje. To jest coś, słuchajcie, to jest coś pięknego generalnie. Jeżeli każdy, kto będzie tańczył, ja nawet uwielbiam czasami, jak moi kursanci lepiej coś wykonują niż ja, albo wczuwają się w ten moment taki, powiedzmy, emocjonalny, taki w taki akurat szczegół, gdzie występuję. Uwielbiam wtedy. Uwielbiam, jak się klienci zatracają i właśnie gdzieś za chwilę pokazują, że oni tu tańczą i dotkną się. To jest coś pięknego. Także kieruję do Was teraz taką myśl moją przewodnią, żebyście dali sobie czas i spróbowali kiedyś po prostu raz się dotknąć. Jak instruktor na przykład nie będzie patrzył, nie? Gdzieś tam będzie, no to mamy tam, o kurde, dotknąłem się. Także tutaj będziecie musieli pracować nad tym. I instruktorzy, i kursanci, a instruktorzy nad kursantami. Jeżeli wy, instruktorzy, nie dotkniecie się, to obiecuję wam i gwarantuję, że żaden z was się nie dotknie. Także musimy wszyscy razem nad tym pracować. Ok. Mam jedną podpowiedź, tutaj jedną wiadomość od Ani Rudzińskiej, super. Pamiętam z warsztatu z Warszawki, tam taki mini kurs dotykania. Dokładnie tak, słuchaj. Słuchajcie, to co zrobiłem w Warszawie, to był właśnie taki mój pierwszy pomysł, moja pierwsza taka myśl odnośnie właśnie tego dotykania się w tańcu, przekazywania emocji właśnie poprzez ten dotyk również, między innymi przez dotyk. I jestem w trakcie tworzenia takiego warsztatu, <clears throat> który będę robił dodatkowo, być może na jakichś masterclassach, powiedzmy tak. Będzie można sobie taki kurs wykupić i będą tam, to nie będzie na zasadzie tańca, tylko inaczej, może to będzie taniec, tak, ale będzie na zasadzie ćwiczeń. Będziemy wykonywać pewne ćwiczenia, po których będziemy musieli wykonać dany jakiś trening, schemat treningu, który będzie nam pomagał albo uczył tego, żeby się po prostu dotknąć. Wtedy ja mówiłem, że tam są 3 schematy dotykania się, nie będę zdradzał jeszcze do końca wszystkich szczegółów. Pamiętam, że wybrałem super piosenkę i widziałem, że naprawdę to zadziałało, dlatego chcę pójść z tym, chcę pójść dalej, chcę pójść w tym w Polskę, może nawet w cały świat i taki kurs przygotować dla Was. No i na pewno myślę, że każdy z Was skorzysta, czy to będziesz klientem, kursantem, czy to będziesz instruktorem, być może przyszłym instruktorem, nawet myślę tancerzem, bo czasami i tancerze nie mają, jakby mają z tym problem, o tak bym powiedział, to zapraszam, na pewno zapraszam Cię serdecznie wtedy na taki kurs.
A Grill Inspiracja do mnie pisze. Hej, fajnie by było, jakbyś wpadł na jakieś zajęcia do Warszawy. Jak będzie możliwość, pozdrawiam. Słuchaj, bardzo chętnie, naprawdę. Jestem w trakcie umawiania się już na pierwsze, powiem tak, pierwsze workshopy, pierwsze warsztaty. Nie ma tam na razie Warszawy, ale z miłą chęcią. Z miłą chęcią wiem, że mam tam też wielu znajomych, sympatyków, także jak najbardziej tak. Obserwuj proszę mój Instagram, czy obserwuj mojego fanpage'a. Na pewno jeżeli uda mi się coś załatwić, dostanę jakieś zaproszenie, to na pewno jak najbardziej, jak najszybciej Was o tym poinformuję. Czy to będzie tylko masterclass, czy to będzie też warsztat SALSATION, to na pewno Wam napiszę. Ok, słuchajcie, napiszcie teraz, w tej chwili właśnie, jeżeli macie coś w swojej głowie, taki jakiś pomysł lub jakieś pytanie odnośnie właśnie tego dotykania się, krzyczenia, to śmiało piszcie teraz. Do Warszawy wszyscy mieli blisko. <laughs> Haha, no na pewno, na pewno. Myślę, że to będzie trzeba zorganizować. Pomyślimy kiedy, tak żeby było dla wszystkich najlepiej. Postaram się oczywiście, żeby to było jak najszybciej. Natomiast, właśnie, słuchajcie. To, co miałem Wam powiedzieć, na razie może nie będę w Warszawie, ale pierwszy takie zajęcia dwugodzinne SALSATION poprowadzę we Wrocławiu. I będziecie mieli możliwość zrobienia sobie czy uczestniczenia w tych zajęciach na dwa różne sposoby. Przede wszystkim możecie przyjechać do Wrocławia, zapraszam serdecznie, już 1 sierpnia, to jest sobota, o godzinie 15 poprowadzę na sali, normalnie w klubie, będzie można się ze mną spotkać i potańczyć 2 godziny zajęć SALSATION. Natomiast jeżeli jeszcze nie jesteś gotowy lub nie możesz przyjechać, no bo jest to daleko powiedzmy, to będzie możliwość uczestniczenia w zajęciach online, tak? Czyli postawię po prostu kamerę. Będziecie mogli widzieć wszystko to, co się dzieje, muzykę słyszeć i w ogóle i tak dalej. Także otrzymacie po prostu do mnie link do tego, żeby móc wejść sobie na kanał Zoom i tam uczestniczyć w tym dwugodzinnym moim całym masterclassie. Ale dla tych osób, które są na miejscu we Wrocławiu, pod Wrocławiem, zapraszam serdecznie. Wydarzenie na fanpage'u już jest udostępnione, także możesz wejść, możesz tam sprawdzić, zapisać lub napisz po prostu do mnie. Ja jestem do Waszej dyspozycji, jestem po to, żeby Wam pomóc, żeby Was jeszcze gdzieś tam pokierować, gdzie można zrobić sobie wpłatę. Masterclass kosztuje 40 zł, a dla tych, co chodzą do mnie na zajęcia online przede wszystkim, bo normalnie w piątki o godzinie 15 mam normalne zajęcia swoje, to będzie rabat, tak? Czyli osoby, które chodzą do mnie na zajęcia, będą miały ten masterclass tylko za 15 zł.
Tak, taki mały bonusik. Dobra, będzie ogień. Kama, będzie ogień, także bardzo się cieszę. Zapisy już ruszyły, także możecie śmiało zapisywać się. Jest już trochę wpłat. A druga rzecz, wszystko zależy ile będzie osób, bo mam salę, która zmieści na spokojnie na 50 osób. Mam salę, która niestety ma ograniczenia, bo tak jest w większości klubów. To będzie ograniczenie pomiędzy 20 a 30 osób. Także będzie ogień. Dokładnie tak. Słuchajcie, skorzystajcie wy może nawet teraz, bo mam dla was niespodziankę. Osoby, które u mnie jeszcze nie były nigdy na zajęciach online, jeżeli masz ochotę dołączyć, to napisz dzisiaj do mnie, napisz do mnie na Instagramie, napisz na moim fanpage'u, a otrzymasz rabat na najbliższy tydzień zajęć online. Nie będę mówił. Jeżeli jesteś zainteresowany, <clears throat> zapraszam do kontaktu, a przez najbliższy tydzień będziesz mógł mieć świetne zajęcia, bo pierw za tydzień mamy jeszcze maraton dwugodzinny w Oleśnicy, charytatywny, ale tam też będę online robił. I za 2 tygodnie później masterclass. Także czekam na Ciebie. Napisz jeszcze dziś, a czeka Cię niespodzianka. Jeżeli nigdy nie byłeś u mnie na zajęciach online, to zapraszam serdecznie. Uważam, że naprawdę możecie poczytać niektóre komentarze ode mnie, osób, które uczęszczają, że są naprawdę zadowolone. A tym bardziej, jeżeli nie mogą przyjść na normalne zajęcia do klubów, no to wtedy taka alternatywa to jest naprawdę świetna rzecz. Kochani, widzę, że nie ma pytań już odnośnie tego dotykania się, nie ma pytań o krzyczeniu. Ja już nie będę krzyczał, bo za 40 minut będę miał meeting z instruktorami z Wrocławia, z którym bardzo się cieszę, bo się rozwijają, idą w dobrym kierunku, pracują rzetelnie, tak żebyście mieli świetne zajęcia we Wrocławiu i mam nadzieję, że nie tylko. Także lecę. Dzięki wielkie, trzymajcie się, buziaki. Widzimy się już za tydzień, a za tydzień będzie dobrze. Będzie kolejny temat, będzie kolejne mięso, które poruszymy na temat salsation, a zbliża się coś ciekawego. Możesz więcej pośpiewać. Pośpiewam na zajęciach. Trzymajcie się. Buziaki. Pa!